A rywalem Mariusza będzie debiutujący na polskich galach, kiedyś klasyfikowany bardzo wysoko w światowych rankingach, pięściarz z Ukrainy, dziewiętnaście walk, dziewiętnaście zwycięstw, sześć wygranych przez K O. Zawodnik grupy Konspol Babylon Promotion, Artiom Karpec. siedemdziesiąt kilogramów dziewięćset gramów waży Mariusz Biskupski. siedemdziesiąt kilogramów dziewięćset gramów waży Mariusz Biskupski, natomiast Artiom Karpec siedemdziesiąt jeden kilogramów siedemset gramów. siedemdziesiąt jeden kilogramów siedemset gramów. Mieszczą się w tym limicie umownym do siedemdziesięciu dwóch kilogramów. Ta walka, panie i panowie, na dystansie sześciu rund. Artiom, dawaj, spasibo. Biskupski kontra Karpec. Sześć rund, pozycja bokserska. I jeszcze zróbmy twarzą w twarz. Biskupski kontra Karpec, sześć rund. I pokonany Ukrainiec, który jutro będzie debiutował podczas polskiej gali boksu zawodowego. To